Dobra, próba numer już chyba druga albo trzecia, nieważne. Siema, siema. Ogólnie dawno nie nagrywałem vlogów, nie? Na YouTube'a. I jestem w lesie, bo ogólnie latam kładziszem. Kupiłem sobie quada, nie chwaliłem się tym na YouTubie. Gdzieś tam znajomi widzieli czy coś tam, także spoko. No i myślę, że dzisiejszy odcinek, ewentualnie vlog, będzie właśnie o quadzie. Będzie może jakiś, nie wiem, filmik z jazdy czy coś. Także, nie wiem, jestem w lesie, zobaczcie, jak to w ogóle wygląda, tylko nagrywam aparatem, yy, mam zewnętrzny mikrofon, aparat Panasonic Lumix G siedem yy, i jakby co, piszcie jak jakość. Mamy cztery K trzydzieści klatek, myślę, że będzie odpowiednia, wystarczająca jakość jak na YouTube'a. Um, także no, także już wam pokazuję w ogóle, jak to wygląda. Ja sobie złożę e, ekran. Dobra. No i generalnie rzecz biorąc, łap fokusa, bo mamy nałożony filtr, ale to nieważne, polaryzacyjny tylko. Tak się prezentuje kładzisz. Naprawdę dawno nie nagrywałem na YouTubie. Nie pamiętam, ale nie nagrywałem chyba bodajże, o Jezu, z półtora roku, nie wiem, od y, piosenki Halloween. Także tak to się prezentuje. Jinling dwieście pięćdziesiąt. Nowy zakup, nowy sprzęcik, boberka i makareny już nie ma. Ehm, także no. Wydaje mi się, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent zostanę przy tym kładzie na stałe. Ogólnie jestem w lesie, trochę wieje, mam nadzieję, że dźwięk będzie się dobrze zbierał. No i co? Generalnie rzecz biorąc, on był zielony, pomalowałem go na czarno, wiecie, pod siebie, no bo ja lubię czarny, stonowany kolor, bo czarny pasuje do wszystkiego. Swoją drogą mam też kamerkę na kasku. Um, łapiesz ostrość? Tak, łapiesz ostrość. Um, kamerka Blow GoPro for you. Mam to nie jeszcze akusy, generalnie rzecz biorąc. E, widzę, że autofokus w tym aparacie jest naprawdę niezły. <laughs> Bo jak nagrywałem ogólnie filmiki, nie wiem, na koncertach gdzieś czy coś, to ten fokus gubił, ale dobra, jest wystarczająco jasno. Mamy nałożony tylko filtr polaryzacyjny, ale jest ok, dobra. Tak to wygląda, moi drodzy, co tu opisywać? dwieście pięćdziesiąt, kupiłem go w kolorze zielonym. Ile za niego dałem? Powiem wam tak, faceci o pieniądzach nie gadają, <laughs> ale ym, powiem tylko tyle, że ceny takich quadów chodzą od pięciu, sześciu tysięcy nawet do dyszki. Ja dałem, no właśnie coś w tym przedziale. Generalnie rzecz biorąc, na tą chwilę nic w nim jeszcze nie robiłem oprócz malowania, bo on był zielony, pomalowałem go na czarno, czarny mat, ale na to poszedł też lakier. Boję się, jedyne czego się boję, bo zobaczcie, Tak to wygląda, mamy filtr nałożony. Mikrofon jest zewnętrzny Boya. Um, no ale nieważne, wiem, lusterka ujebane. Generalnie tak to wygląda. On był zielony, tak samo jak rama, tylko że było trochę jaśniejsze. Jedyne co tu zmieniłem, to w sumie lusterka mu założyłem nowe, pomalowałem całego na czarno. Wahacze przednie pomalowałem na czarno, bo to jest wersja na aluminiowych wahaczach. Wiem, że wychodziły jeszcze wersje z tymi ładniejszymi wahaczami, jak tu mówią, e, tamte stalowe, ale, ale dobra, już była taka wersja, to mówię, biorę, bo był też tani i blisko, także, także spoko. Um, co tu jeszcze w sumie przy nim robiłem? Końcówki wydechu, dwa Akrapowicze. Tak, będziecie widzieć blachę, wiem, wiem, ale dobra, już jest przerejestrowany na mnie. Dwa Akrapowicze, nie pokażę wam tych moich zajebistych spawów, ale ostatnio jeszcze pomalowałem ośkę na czarno. Niby pierdoła, ale wygląda już o wiele lepiej. Mam do niego nowe opony do tyłu, ale jeszcze nie założyłem, bo te chcę, że tak powiem, spalić, skończyć. I co tu jeszcze? Z przodu siedzą nowe opony. Um, jakby ktoś się pytał w ogóle, dlaczego nagrywam tego vloga, dlaczego ten odcinek. Po pierwsze, dawno na YouTubie nie nagrywałem, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, mam bardzo dużo czasu wolnego. A trzecia sprawa jest też taka, że sam ja um, miałem coś takiego, czekajcie. Miałem coś takiego w ogóle. Um, przestawię fokusa na twarz, dobra. Miałem coś takiego, że <clears throat> e, wbijałem na YouTube'a i wpisywałem Jinling dwieście pięćdziesiąt. Co to kurwa było? Wpisywałem Jinling dwieście pięćdziesiąt i sytuacja wyglądała tak, że chciałem się dowiedzieć czegoś na temat tego quada przed zakupem. I robię to właśnie w tym celu, że wy, jeśli chcecie kupić sobie takiego quada, no to specjalnie macie właśnie ten filmik, żeby wam, żebym wam pokazał wszystko o tym quadzie najlepiej przed zakupem, bo ja miałem taki problem przed zakupem, że chciałem bardzo kupić tego quada, ale po prostu nigdzie na YouTubie nie miałem polskich filmów na temat tego quada po prostu. Nie miałem ani u YouTuberów żadnych innych, tylko po prostu gdzieś jakieś zagraniczne filmiki, które pokazywały zazwyczaj albo V-Maxa, albo po prostu jakieś swapy i tuningi. Czy w tym będzie swap? Tak, będzie swap. Ehm, na jaki silnik? Mam jeden silnik wybrany, ale na to trzeba mieć, że tak powiem, pieniądze. Ale wiadomo, że, że tak powiem, będą pieniądze, to na bank się tego swapa zrobi. <clears throat> Na tą chwilę siedzi tutaj seryjnie dwieście pięćdziesiąt. Ehm, ile to pójdzie? Powiem tak. Czekajcie.
Bo ogólnie rzecz biorąc, ludzie różnie pierdolą, że mm, te dwieście pięćdziesiątki, nie wiem, tam stówę zapinają, sto dwadzieścia, nie, powiem wam szczerze, nie. Mało która dwieście pięćdziesiątka pójdzie wam osiem dziewięć dych, znaczy się, <laughs> w sensie większość dwieście pięćdziesiątek pójdzie osiem dziewięć dych, natomiast ja maksymalnie tym kładem wycisnąłem, wycisnąłem na tych przełożeniach, bo to jest trzydziestka dwójka z tyłu, już była założona, jak go kupiłem, także, także no, swoją drogą łańcuch posmarowany, także git. Maksymalnie wycisnąłem tym kładem dziewięćdziesiąt siedem na godzinę, dziewięćdziesiąt osiem, coś takiego, um, na prostej drodze, na asfalcie, ale to było już z górki i to było z wiatrem, także, um, no i jechałem bez plecaka. Także myślę, że stówy raczej takim sprzętem nie wyciśniecie. Stówa moim zdaniem jest możliwa tylko i wyłącznie jakbyście ewentualnie, um, nie wiem, jeszcze przednią zębatkę zmienili, ale raczej przednia zębatka nie wejdzie. Tu jest czternastka bodajże. Nie, sorry, trzynastka z przodu. Czternastkę może bym założył, ale bałem się, żeby po prostu ona się tu zmieściła. Bo pod tą osłoną no miejsca jest niestety bardzo mało i no i po prostu boję się, że łańcuch by mógł się wpierdolić tutaj i wyrwać, tak jak u, u mojego brata w krosie takie coś było, że wpierdolił się łańcuch, bo był zbyt luźny, zaklinował się, zrobił dziurę w karterze, znaczy się w osłonie magneta i trzeba było to zaklejać, szczelniać, uszczelniać, no bo wiadomo, tu jest chyba mokre magneto. Znaczy się, tfu, chyba sorry, bo tu y, suche, bo tu mamy okienko do ustawiania rozrządu. Tak to wygląda. A, no i dorzuciłem sobie gaśnicę. Gaśnica czemu tu jest? <laughs> Tego wam nie powiem, ale z prywatnych problemów, znaczy się ogólnie miałem sytuację, bo mam też takiego komara, e, który no na tą chwilę nie jeździ, ale jak jeździł, no to się wydarzył pewien wypadek, z tego względu już jestem zabezpieczony i kupiłem sobie gaśnicę do kłada, bo nie chcę powtórki, że tak powiem, z rozrywki. No i jak to wygląda? Widzę, że ogólnie aparat gubi ostrość. Nie wiem dlaczego gubi ostrość, ale całkiem możliwe, że przez filtr polaryzacyjny, ewentualnie ekspozycję. Nie no, zbyt jasna ekspozycja, gdzie, bez jaj. <clears throat> Także tak to wygląda. No co? Co mogę wam powiedzieć? Na pewno znajdą się i tacy, którzy będą po prostu chcieli go zobaczyć z każdej strony. Powiem wam tak, ogólnie z góry mówię, że quad jest dosyć mały, naprawdę jest mały. Jest mniejszy, niższy niż przeciętna dwieście pięćdziesiąt taka terenowa. Zobaczcie, tak to wygląda. Ja wiem, dla niektórych ten długi tylny wahacz no trochę boli w oczy, nie? Zwłaszcza że plastiki nam się kończą gdzieś tam, gdzie leży kask, nie? Tak to wygląda. Ale bynajmniej u mnie są takie plany, żebym sobie ten wahacz założył krótszy, bo um, ten wahacz ma długość około tam siedemdziesiąt centymetrów, jak mierzyłem. Um, także no jest dosyć długi. Swoją drogą zobaczcie, jak jest umiejscowiony amortyzator.
Um, no jest chujowo umiejscowiony, bo jest mega tam z tyłu. Ja bym wolał, żeby po prostu bardziej y, pionowo sobie szedł. Wtedy ta dupa też, że tak powiem, trochę wyżej będzie y, stała. Y, ja sobie dorobiłem pseudo bagażnik, bo ja miałem kufer założony, ale ten kufer ściągnąłem z tego względu, że częściej jeżdżę, jeżdżę po prostu z kaskiem niż z kufrem, dlatego kask, znaczy się z kaskiem, co ja gadam, <laughs> z plecakiem. I po prostu problem taki, że jak założyłem plecak, to no po prostu ciężko było się zmieścić z kufrem jeszcze. Także no, to co też zauważyłem, to to, że mi się koła tutaj em, zrównują. Natomiast tutaj tylne koło wystaje, co by świadczyło o tym, że w ogóle jak patrzymy na niego, to rama jest prosto, bardziej w lewą stronę, a wahacz idzie bardziej w prawą stronę, ośka tylna. Także no jedynym, e, najtańszym myślę i najprostszym rozwiązaniem będzie po prostu założenie dystansu tutaj trzy centymetrowego do tego tylnego koła i po prostu koło będzie wysunięte tak samo jak te prawej, to tyle. <sighs> Także tak to zrobiłem. Przeniosłem sobie zbiorniczek do płynu hamulcowego. Um, tutaj na podnóżek z tyłu dorobiłem uchwyt z tego względu, że po prostu nie chciało mi się za każdym razem. On gdzieś tam przy akusie był schowany. Um, był schowany i było takie ciężkie dojście w ogóle, żeby wlać jakiś płyn e, hamulcowy, także przeniosłem sobie go tutaj. Myślę, że jest łatwiejsze rozwiązanie. Mało tego, <laughs> quad wziął przykład z komara i też mi się podpalił. Znaczy się nie podpalił się, ale podczas tam jazdy próbnej em, stary akumulator, bo mam teraz nowy od Junaka, e, stary akumulator zaczął się gotować, czajcie? Nie wiem, nie mam pojęcia, co się wydarzyło, e, bo wydaje mi się, że... Mm, no nie mam pojęcia, o co chodzi, bo jechałem nim, zapiąłem V-Maxa i chciałem przetestować nowy akumulator i po prostu nowy akumulator mi się zagotował. E, znaczy się stary. Stary mi się zagotował, dlatego kupiłem nowy. I nie mam pojęcia dlaczego, bo przewody były całe, przewody się trochę popaliły, końcówki. O Jezu, tak to wygląda, nie wiem jak wam pokazać. Tam jest... O... Od Junaka, tam wisi jeszcze przekaźnik rozrusznika, ale to nie ma znaczenia. <sighs> Tak to się um, prezentuje, że tak powiem. Ja tak spojrzałem na bagażnik, bo myślałem, że wody są, zabrałem, ale chyba mi nigdzie nie wyskoczyła po drodze. No i co? Chcielibyście go, nie wiem, zobaczyć z każdej strony, ewentualnie posłuchać jak to chodzi. To też jak najbardziej nie ma problemu. Ja sobie tu taką... Ach. Ogólnie widzę, że fokus w aparacie jest bardzo wolny, bardzo ogarnia, nie wiadomo co. Mamy standardowy prędkościomierz jak w Baszanie, coś tego typu. Uchwyt na telefon to sobie dorzuciłem, ale odpalę wam go, żebyście sobie posłuchali. Yy, zmieniłem sobie gripy, pomalowałem klamki, ale to nieważne. Odstrzała. Odstrzała.
That's the part you always show. You're too curious.
Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Oby to kurwa nagrało, nie?
Mysterious,
Będę wkurwiony na tą kamerkę.
that's the part you always show.
Także no, jestem, nie wiem, czy jestem trochę prześwietlony, bo jestem teraz nad, y, na polami, nad, nad polami mniej więcej, no, na polach. Ehm, także nie wiem, czy dobrze, czy to się nagrało, ale nagrałem V-Max i jazdę tym quadem, także jeśli to się dobrze nagrało, a miejmy nadzieję, bo mam zapasowy akumulator do kamerki, no to zobaczycie, jak to jedzie. Powiem wam tak, nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Aczkolwiek mogłoby być lepiej. Zapiąłem tam chyba bodajże dziewięćdziesiąt pięć na godzinę. Powiem tak, były takie sytuacje tym quadem. Jakiś coś metalowego leży na drodze. A co to w ogóle jest? Jakaś blacha chyba. Czekajcie. Zobaczcie, co leży na drodze. Ja wam przestawię sobie ostrość. Zobaczcie. O! Takie coś leżało na drodze. Coś ostrego, nie wiem. Gdzieś tam na pobocze, żeby na to nie najechać. Um, <laughs> nie wiem, um, co wy o tym myślicie. Czy dziewięćdziesiąt pięć na godzinę to jest dobrze jak na takiego quada? Myślę, że jak na dwieście pięćdziesiąt to jest i tak bardzo dużo. Tym bardziej, że tutaj jednak mamy dosyć duże kółka, co by za tym szło też duży V-Max. Koła to są czternastki, bo w sumie o takiej specyfikacji wam tutaj nie mówiłem. Tego, czego na pewno się nie dowiecie tak ogólnie od producenta. To teraz tak. W dowodzie on ma napisane, że jest dwuosobowy, chociaż powiem wam szczerze, naprawdę szczerze, to jest dwieście pięćdziesiąt, która moim zdaniem jest mała. Naprawdę, ja widziałem większe dwieście pięćdziesiąt, mniejszej dwieście pięćdziesiąt raczej nie widziałem, a w ogóle to wyłączę, bo a, <laughs> miałem włączony zapłon, bo wentylator się załączył, ale dobra, nieważne. Generalnie rzecz biorąc, teraz tak, z takich ciekawostek, To um, w dowodzie jest on zarejestrowany jako pojazd um, kategoria L siedem E bodajże, czyli jako pojazd cztero, czterokołowiec lekki. Co za tym idzie, idzie, możecie jeździć dosłownie na kategorię B e, jako samochód i to tyle. I, że tak powiem, nikt wam nic nie zrobi. E, jest zarejestrowany, e, opłacony, także można nim śmigać. Wiem, wiem, że są takie sprzęty bez homologacji. E, co prawda takie aukcje raczej bym omijał, no bo wiadomo, no takim bez kwita to sobie za daleko nie pojeździcie. Ale powiem wam tak, ogólnie nie wiem, jak to wygląda sprawa z ubezpieczeniem, z tego typu rzeczami, ale raczej też mega jakoś drogo nie jest, na pewno zdecydowanie taniej niż samochód. No i co z takich ciekawostek? dwieście pięćdziesiąt, cztery biegi do przodu, luz i wsteczny. Generalnie rzecz biorąc, silnik bardzo podobny jak w tych Baszanach Chinolach. Myślę, że chyba nawet, że prawie taki sam. Ja sobie rozłożę trochę ekran, bo ja nie widzę, co wy widzicie. A, dobra, wy widzicie tak. Także no, o tyle mam farta, że ten silnik nigdzie nie przecieka, nie? Nic się z nim nie dzieje. Założyłem mu nowy filterek paliwa. Mm, płyn hamulcowy, znaczy się, sorry, do chłodnicy. A trochę go ubyło z tego, co widzę, bo było trochę więcej. No ale dobra. Kółeczka to są czternastki. Um, oponki z przodu sto osiemdziesiąt pięć na trzydzieści, a takie to są wymiary opony. Tak jak mówiłem, opony są z przodu nowe. Z tyłu jeszcze niestety są używane. I w jakim stanie są? Tak, wiem, jeżdżę w laszkach. <laughs> No właśnie, jak widać, w kiepskim stanie. Zjechane są jak cholera, ale to nieważne. Mam nowy komplet leżeć w garażu. Nie chce mi się jeszcze zakładać tamtych, bo stwierdziłem, że te skończę. Um, no i co? Dwa akrapy mu założyłem. Myślę, że to bardzo ładnie wygląda. W ogóle Jinlingi jako dwieście pięćdziesiąt, one seryjnie wychodzą jako jedyne z dwoma wydechami. Nie wiem, dlaczego to jest tak zrobione. Teoretycznie według producenta, no to te kłady są niby robione typowo na szosówki, typowo na jakieś, nie wiem, kurwa, e, wyścigi czy chuj wie co, gdzie dwieście pięćdziesiąt, nie oszukujmy się, na, raczej na wyścigi się nie nadaje. Um, to by się nadawało ewentualnie na swapa. Wiem, że są jeszcze wersje Spy Racing trzysta pięćdziesiąt. Um, to są trochę większe kłady, aczkolwiek tam też V-Maxy oscylują w około chyba sto czterdzieści na godzinę bodajże. E, no ale co tu można więcej powiedzieć? Powiem wam tak, ogólnie jestem zdziwiony, ale rama nigdzie nie była spawana, nigdzie była, nie była przerabiana, nigdzie nie, było, nie jest pęknięta. Co prawda są takie miejsca niektóre, w których poprawiałem ramę, bo była w tym miejscu tylko jebnięta. No tu widać jeszcze moje spawy. Um, zeszlifowałem, zaspawałem i jak na razie się trzyma, jest ok. Um, ale ogólnie rzecz biorąc, będę go robił pod siebie. Taki bardziej projekt będę chciał robić z niego, znaczy się projekt.
Poza swapem chcę tu też pomalować ramę. Rama, nie wiem w jaki kolor by poszła, ale myślę, że tak celowałem w fiolet. Jakiś fiolet, taki jasny fiolet. Fiolet z brokatem, nie wiem. No i co? No i tak jak już mówiłem, jeśli chodzi o spalanie, jakie w tym jest spalanie, powiem wam tak, bak ma coś koło pięciu litrów, na ile to wystarczy? Ja na jednym baku byłem w stanie zrobić bez problemu pięćdziesiąt kilometrów, znaczy się do, dobrze mówię, pięćdziesiąt kilometrów, no czterdzieści co najmniej, także na jednym baku jesteście w stanie zrobić no około czterdzieści kilometrów. Um, czy to dużo? No nie wiem. A przy tym jakoś zbytnio wachy nie oszczędzałem, tylko dawałem mu, że tak powiem, w podłogę. Um, I co tu jeszcze można o nim powiedzieć? Na pewno nie jest wywrotny, nie da się nim zaliczyć gleby. Powiem wam tak, naprawdę trzeba się mega postarać, żeby spowodować tym kładem wypadek lub ewentualnie go nie opanować. Nie jestem pewien, czy samochód nie... Nie, nie, samochód nie jedzie. Mm. No i co tu więcej gadać? Nie wiem, co tu więcej mogę wam poopowiadać. Mogę go, go wam ewentualnie pokazać z każdej strony. O Jezu! O, ta, na pewno go jedną ręką przesunę. No, na pewno. Dobra, od drugiej strony to wygląda tak. Tak jak już pokazywałem. Generalnie rzecz biorąc, no, quad jest długi, tak. On jest długi. To, co mi się w nim nie podoba, to ten taki sztucznie wyciągnięty wahacz do tyłu. Ja ogólnie mam w planach po prostu założyć mu krótszy wahacz do tyłu. Całą dupę, że tak powiem, wywalić. Lampę przesunąć do plastiku i ten. No i po prostu skrócić go, żeby było równo z plastikami. Zwróćcie uwagę, jaka w ogóle jest rama, stosunek ramy do stosunku plastików. Zobaczcie, w, że tutaj w tym momencie kończy nam się plastik, czyli tutaj byłoby koło. Zobaczcie, o, o ile on by był krótszy i od razu lepiej by wyglądał. Um, no ale no, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? Zalany ma nowy olej dziesięć W czterdzieści Motul, a wiem, że powinno się chyba lać pięć W trzydzieści, ale stwierdziłem, że jak do wszystkiego lałem dziesięć W, no to ten, ten też przetrawi, że tak powiem. A czy mam w planach go, że tak powiem, zatrzymać? No na bank go zatrzymam dla siebie, na pewno na dłużej. Czy tu większy silnik by wszedł? Powiem wam tak. Widziałem, jak ludzie pakowali tutaj pięćsetki i teoretycznie wchodziły. sześćsetka to już jest moim zdaniem przegięcie, bo trzeba bak dać o wiele wyżej, plastiki wtedy się nie schodzą i to już nie wygląda tak fajnie estetycznie, a na pewno nie przejdzie przeglądu. Um, myślę, że jak ja zrobiłem swapa w pięćdziesiątce na sto dwadzieścia pięć, chociaż to też za dużo różnica nie jest, no to i tu z pięćsetka może by przeszło. Także no, myślę, że mogę kończyć tego vloga. Znaczy vlog. Kurwa, co tu można więcej gadać? Czekajcie.
Zrobimy tak. I zrobimy tak. I tak to wygląda. No, teraz przynajmniej go widzicie ra- razem, że tak powiem, ze mną. Dobra, myślę, że mogę kończyć tego vloga jak najbardziej i jakbyście mieli pytania w sprawie tego quada, nie wiem, może jakieś usterki, może jakieś problemy, może macie takiego samego, możecie się pochwalić w komentarzu. Um, może chcielibyście coś więcej, nie wiem, filmiki w terenie myślałem, <laughs> w terenie kiedyś on był. Um, to z ziomkiem tam latałem, on Yamahą T D R-ką, ale to tam e, dało się coś pobawić, nie powiem, że nie, ale wiadomo, że to nie jest nigdy sprzęt, który jest typowo w teren. E, bo tak myślałem, że nawet jakby tutaj wpierdolił e, zawieszenie wyższe, podwyższył go, dał wyższe amortyzatory, wyżej by stał, zrobilibyśmy z szosówki typ na siłę sporta. Ale czy to jest sens? Jeśli to jest szosówka, to powinien głównie na asfalcie mieć jakieś dobre e, osiągi, że tak powiem, dobry V max. I przede wszystkim to, co sobie cenię w tym kładzie, to jest stabilność. Naprawdę ciężko się nim wywrócić na bok. E, jest to prawie że niemożliwe, bo nie wiem, ewentualnie przy V maxie, no to może, ale to raczej wątpię. Ewentualnie na jakiejś stromej drodze lub jakiejś drodze, która, nie wiem, ma dziury czy coś. Generalnie rzecz biorąc, quad sam w sobie jest sztywny, bardzo sztywny. Um, no i co można jeszcze tutaj gadać? Jakbyście mieli jakieś pytania, takie, nie wiem, nawet poważniejsze, na przykład, czy nie wiem, a <laughs> miałem na nim jakiś wypadek, czy co, no to spoko, piszcie śmiało, myślę, że na wszystkie pytania odpowiem. I teraz tak, na YouTubie dawno filmików, filmików nie było. Były piosenki, które być może wrócą, ale nie jestem pewien. Czy będą vlogi? Mi się wydaje, że jeśli tego vloga sobie wrzucę, to raczej vlogi pociągnę dalej. Mam nadzieję, że coś, coś w tym kierunku rozwinę, bo na tą chwilę też mam dosyć w sumie dużo czasu wolnego. A chciałbym ten czas jakoś wykorzystać. To, co taka ciekawostka będzie na kanale, nie wiem czy będzie, ale znaczy na pewno na tym kanale, będzie film wrzucony, film pełnometrażowy, znaczy pełnometrażowy, ogólnie film swój taki samoróbka. Także tego się spodziewajcie, pewnie dzisiaj wrzucę zwiastun, pójdzie na YouTube'a, być może jakieś urywki, także no. A jeśli chodzi o quada, no to tak jak mówiłem, to było na tyle w odcinku. Piszcie w komentarzach jakieś pytania na temat quada albo czegokolwiek. Na pewno odpiszę, na pewno odpowiem. Trzymajcie się, nara.